Drugi dzień Hackdays zaczniemy od przeniesienia się w czasie na prezentacji tutaj tego oto obok pana.
Łukasza Afeltowicza.
W jaki sposób się będziemy przenosić w czasie?
Znaczy moja prezentacja jest całkowicie klasyczna, nie będzie żadnych fajerwerków. Gęsty tekst, kilka zdjęć, bo jestem akademikiem. Przyjechałem z wywiadem na temat Ubicompa, czyli pewnego trendu, który trwa od 20 lat w technologiach informatycznych. Chciałem z perspektywy filozofii, antropologii, kognitywistyki powiedzieć kilka rzeczy. Mam wrażenie, że kontekst jest jak najwłaściwszy, jeżeli chodzi o nowe technologie i media.
Może parę słów o tym trendzie.
Znaczy Ubicomp zaczął się w Xerox, w Palo Alto Research Center. Kilku ludzi wpadło na genialny pomysł, że czas skończyć z pewnymi tradycyjnymi wizjami komputerów. Otóż w latach 90. jeszcze o komputerze myślano w kategoriach takich, jak myślało się na początku II wojny światowej. Że to było coś w rodzaju maszyny różnicowej, że jest banda ludzi przy jednym urządzeniu, wpisują tam polecenia i czas komputera jest dużo cenniejszy od człowieka, więc oszczędzamy na czasie ludzi. Ludzie w Xeroxie powiedzieli nie, tak nie może być, bo komputer tak nie powinien działać. Komputer jest dla ludzi, a nie na odwrót, więc wymyślmy coś radykalnie nowego. I wymyślili. Xerox to było zresztą miejsce, gdzie wymyślono całą masę innych rzeczy. Wymyślono graficzny interfejs użytkownika, wymyślono edytory tekstu what you see is what you get, ale wymyślono także właśnie Ubicomp. Ubicomp to jest zupełnie nowy sposób patrzenia na komputer. Nie desktop, przed którym my siedzimy i klikamy myszką. Pamiętajmy, że to samo Xerox wymyślił, tylko coś jeszcze dalej. Wbudować jak najwięcej urządzeń obliczeniowych w środowisko i sprawić, żeby te urządzenia działały w sposób niewidzialny, żeby nie były spektakularne, żeby one wyprzedzały nas. Niestety ta wizja, choć sterowała rozwojem technologii przez prawie 20 lat, nie do końca została spełniona. I tutaj wchodzi analiza socjologiczna. Dlaczego? Dlaczego nie mamy technologii inteligentnych w tym sensie takich, że dostosowują się do nas, że wyprzedzają nas zawsze o krok? Dlaczego maksimum tego, co na rynku dostajemy, to jest aparat, nie będę wymieniał nazwy, który jest niby inteligentny, bo robi zdjęcie tuż przed i tuż po. To nie jest to, o co chodziło Weiserowi i całej masie innych ludzi z Xeroxa. Oni chcieli coś więcej. Nowoczesne, trudne do pomyślenia dla nas rzeczy, jak można wchodzić w interakcję z komputerem, co mogą dać nam nowe media. I gdzieś tam podskórnie była taka wizja, że to nie tylko ma sprawić, że rozrywka będzie fajniejsza, a praca łatwiejsza, ale przede wszystkim, żebyśmy mogli o krok dalej posunąć się i jako społeczeństwo, i jako ludzie.
I o ten krok posuniemy się dalej na prezentacji Willi Gromana.